Moim celem kilka lat temu było wysłanie moich rodziców albo chociaż jednego rodzica szybciej na emeryturę. Tego celu nie udało się osiągnąć, oczywiście, chociaż jednemu z rodziców jestem w stanie pomagać kilka tysięcy miesięcznie, nie co miesiąc, ale jestem w stanie. Moja mama już przeszła na emeryturę w wieku 61 lat, a tato przechodzi za 4 lata na emeryturę, więc jeszcze może zdążę coś wykombinować przed jego przejściem na emeryturę oficjalnym. Natomiast bottom line, czyli ważna kreska, udało mi się osiągnąć poziom, gdzie jak wiem, że mój tato będzie, nie wiem, za 2, 4, 5 lat przechodził na emeryturę, to jestem w stanie mu pomóc. Właściwie taki był cel, żeby jeżeli trzeba, to 2, 4, 5 tysięcy złotych rodzicom pomóc, czy żeby nie mieli tego spięcia, że przeszli na emeryturę i nie wiem, tam 5 tysięcy to jest mało, tak? Przykładowo. Witaj serdecznie, jesteśmy na jednej z karaibskich wysp. To są wprawdzie moje wakacje, kilka dni wakacji, ale tak wygląda praktycznie każdy mój dzień. Miejsce, w którym ja żyję, wygląda bardzo podobnie na południu Meksyku. Teraz akurat jesteśmy w innym miejscu, ale to, co próbuję powiedzieć, jakie mamy wyzwania na kolejny rok. Ja się mogę podzielić moim wyzwaniem i przejdziemy do twojego wyzwania, czemu coś ma sens, dlaczego może niektóre rzeczy nie mają sensu, tak? Moim wyzwaniem zawsze było osiągnąć jakiś poziom niezależności, sukcesu finansowego. To udało się w jakiejś skromnej formie osiągnąć. Także teraz moim wyzwaniem na kolejny rok, właściwie nawet na 2 lata, to jest zrobienie tego samego, ale w branży, którą bardziej kocham, no bo przez 10 lat wiele się zmieniło. Być może nie jestem tak bardzo zainteresowany czystym zarabianiem pieniędzy, jakimś tradingiem czy kupowaniem szybkich samochodów. Mimo to, że nigdy nie poszedłem w tym kierunku, to moje zainteresowania gdzieś tam ewoluowały bardzo w psychologię, rozwój i głównie tym chciałbym się zajmować. Chciałem iść na pomost, nagrać wideo, ale okazało się za bardzo wiecznie. Natomiast pytanie do Ciebie, jakiekolwiek gole, cele chciałbyś osiągnąć, obojętnie czy to jest rzucenie palenia, czy właśnie rozwój finansowy, czy może psychologiczny, czy może nowe warunki mentalne do faktycznie funkcjonującego związku romantycznego, a może partnerskiego, może biznesowego, może innego, tak? Sprawdź w linku poniżej. Mamy specjalny planer, specjalną zabawę do osiągania tych celów. Słuchaj, obojętnie właśnie, czy to jest przykład rzucenia palenia, gdzie mam dużo z tym doświadczenia również, takie proste gole, cele, które były osiągane i nie udawało się. I prawie się udało, nie udawało się, tak? Gole finansowe to samo, no to jest historia w ogóle 15-20 lat, które opisujemy w projekcie The Switch i nie tylko, w innych projektach finansowych, które prowadzę. I niektóre z tych kwestii były łatwiejsze do osiągnięcia, ale większość z nich to była tułaczka. Słuchaj, nawet rzucenie głupiego palenia 15 lat, tak?
W kółko tej samej historii, tak? Rozwój finansowy to samo. Ile to czasu zajęło? Z 15 lat, jeżeli nie 20 lat, licząc już to, że na studiach intensywnie myślałem, jak zarabiać pieniądze, co robić, czego nie robić, tak? Także dużo łatwiej dołączyć do zespołu ludzi czy grupy, która już to osiąga, robi, tak? Zobacz w linku poniżej, możesz odebrać planer, możesz odebrać wyzwanie, krótkie szkolenie, które pokaże Ci, dlaczego nie wyznaczać cenów na 12 milionów celów na ten rok, jak zarabiasz 2,5 tysiąca złotych czy 5 tysięcy, tak? W jaki sposób ustawić ceny, swoje cele, gole, tak? Żeby one były wartościowe dla podświadomości, żeby nie była za duża rozbieżność, za duży przeskok pomiędzy tym, co się dzieje, a tym, na czym stoisz, a gdzie chcesz być w najbliższej przyszłości. Także dołącz do naszej zabawy. Mailowo będziemy Cię będziemy Cię informowali na temat innych kwestii. Także to jest taka noworoczna, świąteczna z tyłu. Nie wiem, czy słyszycie jakiś remix świąteczny, tak? Także święta w takiej nietypowej zawsze scenerii spędzam. Znaczy nie zawsze, ale przeważnie. Od 10 lat nie byłem w Polsce na święta. Bardziej przyjeżdżam w wakacje, jak jest ciepło. Także dołącz do zabawy poniżej. Ja pozdrawiam serdecznie. Spróbuj określić swoje cele w głowie już wstępnie. Pierwsza rzecz, która ci wyskakuje, tak? W głowie. Co chciałbyś osiągnąć? Czy właśnie to jest coś fizycznego, czy mentalnego, czy może super pieniądze, czy może niezależność, czy może miłość, czy może zdrowie, czy może jakiś element z tych drobnych rzeczy, tak? I przystępując do zabawy, posuniemy to wspólnie 10-12-krotnie do przodu szybciej. Nie tylko cele, które w styczniu mamy, a w lutym są wspomnieniem, tak? Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia, hej.